Antosi z uwagi na ryzyko wizerunkowe. Fragment obiega Twittera, pojawiają się komentarze
Ja słyszałem o tym, ale nie oglądałem. Ale to akurat dobre, to pośmiejemy się razem.
oraz reakcja streamerki, że cały wydźwięk przekazu był inny, a jest to wycinek transmisji. Nieuczesana nawiązuje do
W dramie powinna być krew i flaki, a przynajmniej jakiś zakaz wjazdu, przynajmniej.
miniatury użytej przez Gimpera, pytając, gdzie logika, że za AI w takim wykonaniu powinno się beknąć, a ona pojawia się na miniaturze. Książulo kolejnym influencerem z licytacją charytatywną WOŚP. Łatwo Gang ma problem z wyzwaniem, istnieje spora szansa, że prawdopodobnie akurat tego nie wykona.
No. No tak, bo on powiedział o tych winogronkach.
Zacznijmy od głównego tematu, ponieważ streamerka Sroka informuje, że z uwagi na ryzyko wizerunkowe nie pojawi się na gali Złotych Antosi. Pojawiają się urywki transmisji, które są szeroko komentowane, a ona to obszernie prostuje. W najbliższym czasie temat gali rozdania nagród dla streamerów będzie wracał zapewne dość często.
Muszę pohamować sobie ręce.
Obecnie świat streamerów mocno żyje tym wydarzeniem, a co za tym idzie ich społeczność również. Wyznacznikiem zainteresowania może być też liczba osób, które w 10 godzin odwiedziły stronę, czyli 113 tysięcy, gdzie rok temu oddanych głosów było 140 tysięcy.
O kurde.
Strona do głosowania nie poradziła sobie z takim obciążeniem i zarówno przedwczoraj na starcie, jak i wczoraj były problemy techniczne.
Uuu. No to ładnie.
Pojawiły się też pierwsze kontrowersje dotyczące tutaj wybranych shotów, które w opinii części osób, przynajmniej patrząc po komentarzach, nie są najlepszymi urywkami z transmisji ostatniego roku.
Teraz rodzina.
Oczywiście tutaj wybór jest mocno subiektywny i ostatecznie niewykonalne jest wytypowanie na przykład 6 najlepszych
Drama Konopski żurnalista? No nie pogadali ze sobą, a mieli pogadać. Uuu.
fragmentów transmisji, bez chociażby szerokiego głosowania, które znów musiałoby się opierać na setkach shotów i nie jest to rozwiązanie zapewne optymalne. Dlaczego więc o tym mówię? Ponieważ pojawiły się też podejrzenia od komentujących, że wybór shotów ma za zadanie uniknąć być może szeroko komentowanej medialnie sytuacji, jak rok temu z wypowiedzią Remsuły o obywatelach Ukrainy i problemach mieszkaniowych w Polsce i że podobnie jak w przypadku wykluczenia z gali Pajaloka, Pasuta i Magikala, wybór skrótów jest elementem działania pod sponsorów, którzy oczywiście dbają o swój wizerunek.
No.
No i na komentarz o treści.
Ale to trochę słabo, znaczy trochę słabo. Z jednej strony rozumiem, ale z drugiej strony szoty, które powiedzmy były bardzo, bardzo popularne, no to niektóre z nich mogą nie zostać dodane przez to, że jakiś reklamodawca się nie zgodził. I z jednej strony rozumiem, bo to jest dodatkowy hajs i można tą galę rozpromować i tą galę zrobić na wyższym poziomie. Z drugiej strony, no to jest takie zamykanie buzi trochę przez reklamodawcę, nie? I to już się trochę ten internet, który z założenia miał być wolny, fajny i miało być, wiecie, przestrzeń i swoboda, no to w tym momencie już się to trochę, trochę znika. Rozumiem i smuci to jednocześnie. Bogusia, bardzo miło, cześć.
A chuj, że działa, jak widać, że w tym roku poszła mocniejsza cenzura na szoty, tych mocniejszych czy kontrowersyjnych nie ma. Chyba powrót za rok do formuły online z jakimś jednym sponsorem, co płaci statuetki, a hajs ze streama idzie dla ciebie, byłby najlepszy. No i tutaj Mokry Suchar odpowiedział.
No.
Porozmawiam o tym dłużej na streamie, ale tutaj napiszę, to może trochę osób zobaczy. Nie było żadnej cenzury od sponsorów, nikt niczego nie blokował.
Okej. Okej.
Szoty są z każdej bańki i z każdego humoru. Antosie są dla wszystkich, a nie tylko dla community Mokrego Suchara czy kogoś innego.
Okej.
Oczywiście istnieje też szansa, że jest to podyktowane tym, że w przypadku wyboru danego zabawnego dla odbiorców fragmentu transmisji bardziej kontrowersyjnego, ale dla streamera, który jest bohaterem już tego fragmentu, to nie do końca zabawnego, lub takiego, który w jego opinii przy
Okej, czyli streamerzy sami mogą się burzyć i mówić, żeby jakiś tam shot nie był pokazywany, mimo że sami to pokazują na streamach.
bardzo szerokim nagłośnieniu może wyrządzić mu szkody wizerunkowe. Wtedy po prostu streamer nie przyszedłby na galę, nie odebrał statuetki, a o to tutaj chodzi, no i miał pretensje do mokrego suchara, że zrobił to specjalnie. Przechodząc właśnie do tematu wizerunkowego, to jeszcze przed galą dość mocna krytyka poszła na Twitterze w stronę Sroki, czyli streamerki, która na poprzedniej gali Złotych Antosi przeprowadza wywiady.
O!
Wszystko za sprawą minutowego fragmentu transmisji, który został na Twitterze skomentowany słowami. Księżniczka ze średnią 200 widzów nie pójdzie na Antosie, bo nie chce ryzykować swoim potężnym wizerunkiem i utraty dziesiątek tysięcy złotych, bo nie ma gwarancji, że tam nic złego się nie wydarzy.
Czytałem tego tweeta.
Jakby wszyscy razem doszliśmy do wniosku, że jeżeli coś miałoby się tam odwalić, broń Boże, nie życzę tego i nawet liczę na to, żeby w końcu wizerunek Antosi poszedł na totalnie się wybił z powrotem jako dobry wizerunek Antosi, bo głównie przez to nie idę na to, bo nie chcę ryzykować dziesiątek tysięcy, nie chcę ryzykować.
No. No.
Nie chcę ryzykować roku uczenia się, roku inwestowania swojego czasu, roku tryhardowania i tak naprawdę być może przyszłych 20 lat nie chcę marnować, żeby to wszystko poszło w plecy.
Za samą obecność na Antosiach? Że ona teraz nie chce tracić dziesiątek tysięcy, bo chyba ma współpracę z Fruity, tak? Z tą gumą, czy tam z tymi żelkami, okej. I ona nie chce teraz tracić, średnio widzów 200, ona nie chce tracić dziesiątek tysięcy złotych i 20 lat przyszłych?
I głównie dlatego mnie nie ma. I bardziej po prostu
Głównie dlatego cię nie ma. Czy to jest ktoś, kogo kojarzycie chociaż? I to nie tak, że kim ona jest, 200 widzów. Nie, nie. Tylko że czy kojarzycie? Chociaż raz ją widzieliście w swoim życiu? Karpinci się ma.
w tym momencie chronię swoją dupę, jakby miało coś się odwalić.
Następnie na tym minutowym fragmencie przekazała, że to nie jest tak, że zakłada, że coś się tam odwali, ale nikt nie daje gwarancji, że coś się nie odwali. Trzyma kciuki, żeby nic się nie odwaliło, bo strasznie chciała iść na Antosie. Wpis wygenerował 300 tysięcy wyświetleń,
Faktycznie 300.
a był jeszcze podawany dalej przez inne konta o równie sporym zasięgu, no i wiele osób zaczęło krytykować takie podejście, z uwagi na fakt, że streamerka działa aktywnie na Instagramie, gdzie ma 80 tysięcy obserwacji, a na Twitchu jej transmisje mają średnią 250 widzów. Przy
Rzeczywiście to głosowanie dzisiaj, robiłem to głosowanie dzisiaj szczerze, rzeczywiście zauważyłem, że było bardzo mało kontrowersyjnych rzeczy. Jedyne co było takie kontrowersyjne, to Kasik nazwała sobie PDF-em, bo gra w Robloxa. I to tyle? No to jak tak, no to w tamtym roku było od cholery tego.
maksymalnej ilości 500 osób w ostatnim miesiącu osób zaczęło krytykować transmisję, mają średnią 250 widzów przy maksymalnej ilości 500 osób w ostatnim miesiącu, co w porównaniu z wieloma twórcami nie jest tak dużą liczbą.
Czekaj, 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 czekaj. 250, okej.
No i oczywiście same liczby nie są wyznacznikiem, natomiast tamten autor postu zarzucił
Ale patrzcie, w tym momencie powiedziała taką rzecz. Te słowa się wybiły. Negatywnie, bo negatywnie, ale na pewno znajdą się jacyś panowie, którzy będą chcieli na przykład wysłać jej gifcika. No i tyle. I się im teraz kręci.
właśnie tą średnią.
No i dodatkowo tutaj też jest taki temat, że dużo więksi twórcy nie obawiają się żadnej kontrowersji, albo bardziej nie obawiają się, że odbije się to na ich wizerunku, jeśli nie będą bezpośrednimi uczestnikami, nic złego nie zrobią. Natomiast pojawiały się też głosy, żeby nie robić z gali wydarzenia, na które każdy musi iść i jak odmawia przybycia,
250 widzów na Twitchu to całkiem dobre liczby? Znaczy ja nie mówię, że wiesz, że 250 na YouTube to są słabe liczby, nie? Ale no tak, no nie wiem, że kompletnie wiesz, nie kojarzę. A jeśli chodzi o tych większych influencerów, no to oni na przykład nie powiedzieli, w ogóle nie powiedzieli, że wiesz, że na przykład boją się, że coś się odwali, tylko po prostu idą i mają wyjebane.
to powinna być wywierana na nim presja. Natalia postanowiła natomiast zareagować i opublikowała
250 git na Twitchu, a co 250 jakoś, nie wiem, że na Twitchu jest o wiele ciężej, czy o co chodzi? Przebić się, czy co?
sprostowanie.
Się wylało, ale ja odpowiem, bo trochę poszła miskomunikacja.
Okej.
Ludzie, którzy oglądają mnie dużo dłużej, wiedzą, że od roku pracuję nad projektem, który na ten moment nie mogę się pochwalić. Wywaliłam ogromne pieniądze na to. I jest to coś całkowicie niż bycie streamerem, działaniem w internecie i tak dalej. Nie chcę spalić tego startu.
Mhm.
I na tyle mi na tym zależy, że naprawdę niektóre rzeczy jestem w stanie odpuścić.
Ej, ale to tak, ona powiedziała, że nie chce iść na Antosie, bo boi się, że coś odwali i jednocześnie sama coś odwaliła teraz w internecie, nie?
Przekazała dalej, że zarzucane jest jej wybicie się po Antosiach, a tak nie jest do końca.
Prawo Murphy'ego.
Oczywiście miała skok widzów po zeszłorocznej gali, natomiast nie przeniosło się to na inne zasięgi jak Instagram czy też TikTok pod względem obserwujących. Wszystko budowała z czasem, jak wstawiała materiały.
Z tego dramy, bo dla mnie to nie jest w ogóle żadna drama. To jest moja decyzja, że nie idę w tym roku, bo obawiam się po prostu, że coś na tym mogę stracić. Może się mylę. Też jestem świadoma tego, że jeżeli działa się dosyć szeroko, to humor twitchowy nie każdy rozumie. I to głównie o to chodzi. I tak jak powiedziałam, mam nadzieję, że nic się nie stanie na gali. I szczerze przyznam, że trochę nie rozumiem spięcia u ludzi, bo skoro jestem streamereczką 200-300 widzów, to chyba nie powinno być dramy o to, że się nie pojawię, a tym bardziej powinno być nieistotne to, dlaczego się nie pojawię.
JH, okej.
Podkreśliła, że dalej trzyma kciuki za Antosie i dopinguje ten projekt, bo jest to coś naprawdę super, kończąc przekaz, że są pewne rzeczy, przez które podjęła taką decyzję. Natomiast przekaz streamerki na transmisji trwał kilka minut, a nie minutę oraz możemy z niego dowiedzieć się, dlaczego ogólnie taki statement się pojawił, gdzie dużo komentujących wskazywało, że dużo prościej byłoby znaleźć jakąś wymówkę, nie komentować szeroko i kompletnie przeszłoby to zapewne bez echa poza ewentualnie społecznością, niż fragmenty informujące
Na YouTube jesteś pchany i jak masz kanał, to już masz swoją widownię. Tam zaczynasz od zera i musisz utrzymać uwagę randomów, gdzie Twitch cię pcha. A wiesz gdzie zaczynasz na YouTubie? Od zera. To wszędzie się tak samo zaczyna. Jak jesteś ciekawy, albo jak robisz coś ciekawego, albo jak, nie wiem, ciekawego coś komentujesz, no to będzie więcej osób. Jak coś mniej ciekawego, to mniej, ale to na, no nie wiem, no na, tu i tu trzeba się starać, nie? Nie wydaje mi się, żeby gdzieś było ciężej.
o swoim dobrym wizerunku na tym początkowym etapie kariery influencerskiej i tym, że Antosie są ryzykowne.
No, może wam to trochę bardziej szeroko wytłumaczę i tak dalej, bo też poszło do suchara, wiem to, że napisałam na czacie u Staśka, że jakby dostałam zakaz od trzech menago, bo mam trzech menago, że nie mogę iść na Antosie.
Ciekawe jak Klaudia, dokładnie. Kurwa, ja mam jednego.
Ale to jest trochę bardziej rozbudowane.
Tak więc nie znamy dokładnej
Skoro zaczynałeś od zera, to wiesz, gdzie teraz jesteś? W moim serduszku, łysy. O, dziękuję, Sebastian.
przyczyny, jacy ewentualnie sponsorzy, czy jakie ogólnie jej zobowiązania mogłyby mieć tutaj wpływ, ewentualnie gdyby coś się wydarzyło i z jakimi na przykład firmami, markami lub co w ogóle zamierza zrobić, ponieważ na transmisji również Natalia przekazała, że
Znacznie nie oszukujmy się, na Twitch ciężko się wybić, teraz musisz mieć zajebisty pomysł na siebie. No dobra, a na YouTube dalej cię pcha jako nowego twórcę. Jak? Buddy, dziękuję. Jak YouTube pcha jako nowego twórcę? Jak jesteś nowym twórcą, to no nie pcha cię. Nie zgadzam się z argumentem, że więksi twórcy się nie boją, więc czemu ona mała się boi? Wydaje mi się, że mała afera może zaszkodzić małej streamerce bardziej niż mała afera zaszkodzi dużemu twórcy. Okej, rozumiem. Dobrze, dobrze tutaj. Wyjaśnione w sumie.
wszystko wynika z pewnej tajemnicy, której obecnie nie może zdradzić.
Okej.
Nie mogę jej zdradzić, bo jestem objęta umowami. I z tego względu mam też dwie nowe osoby, które mnie w tym pilnują. I pilnują, żeby wszystko było w porządku, żeby wszystko udało się i tak dalej, i tak dalej.
W obronie Sroki stanęła nieuczesana,
Pcha mi na przykład często się wyświetlają mali twórcy, podobne filmy, co oglądam, na przykład po takie 100-200 wyświetleń często. Okej. A jak wchodzisz na Twitcha, to w ogóle się nie wyświetlają mniejsi twórcy? Nie, nie wiem, pytam, nie że teraz jakoś, nie wiem, naskakuję, nie? Tylko w sumie tak pytam, jestem ciekaw. No ja byłam na Twitch i wybiłam się jedynie tym, że jak grałam w horrory, to darłam ryja i się bałam mega i oglądalność miałam zajebistą na horrorach, a już na zwykłych grach nie miałam. Dobrze zwróciła uwagę, że skoro jest taka mała, to czemu się tak tym przejmują? No kurczę, nie chce przyjść, to niech nie przychodzi, wolone. No tak, no to jak najbardziej.
która pod tamtym wpisem i nagraniem opublikowała swój o treści. Wiem, że łatwo lecieć za tłumem, ale kochani, przypominam, że w zgłoszonych szotach jest, jak prawie chłop dostaje w łeb koparką, spadanie przez strop z odpaloną piłą łańcuchową, bus zostawiony luzem, który się stacza i w coś uderza, kasyno, penis Ginolda, dwa szoty o pedofilii. My znamy twórców, kontekst, humor, ale nie wiemy, co Sroka planuje, więc takie szoty w 99% nie pomagają w utrzymywaniu się ze streamingu, gdzie Natalia skrzynek nie reklamuje, więc musi zarabiać na innych współpracach.
No fajnie wyjaśnione. Spoko.
Rok temu też był luz na Twitchu, ale wiadomo, jakim echem odbił się żart o Ukraińcach, więc czasem trudno przewidzieć, jak się wszystko potoczy. I to normalne, że niektórzy wolą dmuchać na zimne, szczególnie jeśli coś, co planują w przyszłości, wykracza poza streaming i social media. Zmieniamy temat, ale pozostajemy dzisiaj przy streamerkach, ponieważ Nieuczesana nawiązała do
Okej, no to w sumie jestem ciekaw, cóż tam planuje, co kombinuje i... No i co, no i niech tam się ten wiedzie jej, no.
Niech wyjdzie jak najlepiej ten projekt, nad którym tak pracuje.
Gimpera i użytej miniatury, na której się pojawia w formie wizualizacji problemu AI Groka rozbierającego osoby. Zacznijmy od lekkiego wprowadzenia. Sztuczna inteligencja Elona Muska, tak dokładniej to Xa Twittera, czyli Grok, ma jeden podstawowy problem. Momentami wymyka się spod kontroli, albo bardziej spod standardów,
Róże, okej. Ja teraz na Twittera nie mogę wchodzić, nie? Jest tak zasrany tymi wszystkimi OnlyFansiorami, że to jest hit. Grok, rozbierz mnie. Grok, ubierz mnie w bikini. Sama pizdo jebana nie potrafisz?
jak powinna się zachowywać i co oczywiście robić.
Masakra, nie?
Dla przykładu kilka miesięcy temu Grok nie gryzł się w język, obrażał polityków i szerzył również po części dezinformacje. A w ostatnim czasie postanowił umożliwiać rozbieranie osób, to znaczy tworzenie przerobionych grafik z wykorzystaniem twarzy chociażby osoby znanej i resztę generując za pomocą sztucznej inteligencji, czyli na przykład osobę w bikini. Problem ten został szerzej opisany przez Gimpera, natomiast w celu obrazowego przedstawienia sytuacji zobaczyliśmy miniaturę z wersów oraz nieuczesaną oraz napisem Hey Grok, put her in a bikini. Zdziwionymi twarzami influencerek, jeżeli chodzi o wątek rozebrania, to widać właśnie ten napis w formie twitterowego wpisu, mającego obrazować sposób generowania takich przeróbek i pełniący
<laughs> Gdzie mówisz takie rzeczy? Na X-ie.
również tutaj funkcję cenzury.
Mati, masz jakąś spinę z Kamilem Susem? Nie mam, a co?
Temat prawdopodobnie przeszedłby bez szerszego echa, a tak naprawdę to tak przechodził, bo w komentarzach raczej nikt nie zwraca uwagi na takie obrazowe przedstawienie sytuacji, na przykładzie polskich influencerek.
Teraz będzie ciekawe, dawaj.
Widzieliśmy już tak naprawdę na YouTubie też różne miniatury. Natomiast Gimper w materiale pokazał też, że nieuczesana padła ofiarą takich prób przerabiania przez jednego z użytkowników Twittera i wszystko w formie krytyki takich działań i opisania sytuacji.
Oho.
Dlaczego więc do tego wracamy? Ponieważ nieuczesana postanowiła zwrócić uwagę na fakt użycia jej wizerunku w takiej formie na miniaturze, no i wylądowało to na Twitterze czy też na TikToku.
Grok rozbieraj kobiety, ale to nie ja! To ja? Ty, to ja!
<laughs> Nie widziała? Co jest?
To jest przesada, ale ja nie napisałam, o co chodzi? To nie... To...
Czy będzie z tego drama? Raczej nie, ponieważ patrząc na całą transmisję, na przykład na komentarz, ładnie cię Gimper urządził z tą miniaturą, odpowiedziała, no kolega, internetowi koledzy, i cały przekaz był raczej z uśmiechem na twarzy niż jakimiś myślami o działaniach, nie wiem, prawnych albo ogólnie toczeniu tutaj dramy. Następnie zaczął analizować, czy było to wygenerowane gdzieś pod jej postem, znalazła ten użyty przez Gimpera przykład w materiale wykorzystania Groka z jej wizerunkiem, który można znaleźć na Twitterze, bo jakiś użytkownik próbował wygenerować w bikini.
Shiro, czemu?
Była to jednak inna grafika niż ta przedstawiona w miniaturze, a w trakcie filmu pojawił się wniosek, że jest to realny i poważny problem i za przeróbki powinny osoby beknąć, a rządy nie palą się, żeby kwestie sztucznej inteligencji uregulować.
Aha, bo w szpitalu.
I że jak zobaczysz zdjęcie jakiejś kobiety i chcesz ją zobaczyć w stroju kąpielowym, to tylko napisz, że chcesz w komentarzu, a nasz program to zrobi. No to za coś takiego ogólnie powinno się beknąć, nie?
No i tutaj nieuczesana postanowiła
No, więc wracając, moi drodzy, kochani, jestem ciekaw, ile jeszcze będzie to trwało, bo coraz więcej ludzi już się wkurza, coraz więcej ludzi mówi o tym, że jest zaniepokojonych tym, jak łatwo przerobić sobie czyjeś zdjęcie. Więc jestem ciekaw, czy jeszcze w styczniu na przykład? Bo kiedyś też właśnie z tym Grokiem było tak, że wyzywał, że odpiął się wroty, że mówił rzeczy bardzo, bardzo niecenzuralne i bardzo a propos rasy na przykład mówił różne rzeczy. I zostało to zmienione, zostało to naprawione.
I jestem ciekaw, kiedy to zostanie naprawione.
Skontrować wspomnienie odnośnie beknięcia za takie używanie AI.
On mówi, żeby beknąć za używanie AI do rozbierania kobiet, ale wrzucić mnie na miniaturkę rozebraną przez AI to spoko. <laughs> No gdzie jest logika? Gdzie jest logika, Gimper? Nie, naprawdę, nie no spoko luz. Powinni beknąć, ale jak miniaturkę mogę sclickbaitować, dać cyce nieuczesanej i ja pili.
Pojawiło się również pytanie, co z tym zrobi.
Ja pyri.
No i tutaj żartując odpowiedziała, że TikToka, a na inny komentarz, że na razie nie ma na to paragrafów, nawiązała do krytyki takiego ruchu.
No tak, ale jak ktoś coś krytykuje, że ktoś mówi, że powinno za to beknąć, to czemu sam też to powiedzmy powiela, wręcz używa, bo ja nie mam z korzyści z tego, że jest fejkowany tweet, to jest przesada. Bo szczerze, no mnie to nie rusza.
Nieuczesana w swojej wypowiedzi wskazała, że jeszcze zanim AI się pojawiło, bywały Discordy, gdzie ludzie przerabiali jej fotografie i otrzymywała pytanie, czy są to prawdziwe zdjęcia.
Tak, cukier.
Zaznaczyła, że po czasie traktuje to po prostu, że jak kiedyś coś wycieknie, to będzie możliwość powiedzenia, że jest to AI i problem z głowy. Jest natomiast obecnie na to po prostu znieczulona, po czym ponownie postanowiła nawiązać do miniatury.
Rozumiem, że może ruszać inne osoby, to jest bardzo zrozumiałe, ale mówię, sama jestem już troszkę znieczulona na to.
Zmęczona. Okej.
Więc ten, no ale to nie jest tak, że <laughs> ja na żywo krytykuję, hejtuję, a potem <laughs> sama se generuję i robię na tym viewsy.
Nieuczesana wspomniała również, że krążące po sieci czy na X negatywne rzeczy, które są efektem AI, nie mają przełożenia na chociażby współpracę. Firmy, z którymi współpracowała, zdają sobie sprawę z takich sytuacji i realiów. Zaznaczyła, że z jej doświadczenia w przypadku nawet gdy pojawia się krytyka w jakiejś sytuacji, która nie jest uzasadniona, czy negatywne komentarze, to współpracujące firmy nie odwracają się z uwagi na chociażby twitterowe wydarzenia wokół danego influencera, gdzie to nie on zawinił. Zmieniamy temat, ponieważ łatwo
No to bardzo dobrze. Kurwa, aż tego brakowało, że influencer, tam youtuber czy Twitch streamer nic nie robi, wokół niego coś robi, jakieś zdjęcia przerabiają i dlatego by tracił współpracę. No błagam was.
Gang ma lekki problem. Wyzwanie nie przynosi zasięgów, a do finału pozostało kilkanaście lat.
Wiktor Ixon, dobrze, dzięki.
Szybka aktualizacja, ponieważ temat pojawiał się wcześniej, natomiast przypominając, Łatwo Gang pod nazwą Easy Gang postanowił spróbować podbić zagranicznego TikToka, bazując na metodzie wyzwaniowej w postaci zjedzenia za każde otrzymane polubienie jednego winogrona. Jaki jest główny problem?
No właśnie.
Istnieje szansa,
Ej, on ciągle je, ja pierdolę. Ja się zatrzymałem na... Przepraszam, że za wulgaryzm. Ja się zatrzymałem na tym, moi drodzy, że on miał zrobić ten challenge. Nie wiedziałem, że on ten challenge dalej robi.
że nie przeliczył, jak realnie może to wyjść i po 65 dniach zjadł 7751 sztuk.
No tak, współpraca to jedyna istotna rzecz w tej sytuacji. Nie istotna, nie jedyna istotna, tylko nawiązałem do tego, co powiedziałem na samym końcu, że twórcy nic nie robią, wokół nich robi się jakiś syf i że oni mieliby jeszcze za to beknąć. No chyba to jest przesada, czy nie?
A bazując na publikacji dietetyka Michała Wrzoska, tempo nie jest tutaj zbyt szybkie, a wręcz zdecydowanie spadło w stosunku do początków.
Obiecałem swoim widzom, że zjem pół miliona winogron i przez to codziennie muszę je jeść.
A ile to w ogóle ich jest codziennie?
Pół kilo.
Średnie
A, jeszcze tylko jedna rzecz, że tutaj jak wyliczałem, to Do Dominika odrzuciłem, bo on wobec mnie się zachowywał i zachowuje bardzo w porządku i czasem nawet ten kontakt mamy, także tutaj ten paluszek był odłączony jakby coś.
Winogrono waży jakieś 4-5 gramów, czyli pół kilo to będzie 100 kilka winogron.
Przekazał również, że przy założeniu 100 sztuk dziennie jest to każdego dnia 90 gramów cukru i 400 kalorii, więc wcale nie tak mało. Natomiast przy obecnym tempie, które potrafi być niekiedy nawet wolniejsze, ale zakładając te 100 sztuk, no to wyzwanie zajmie 5000 dni, czyli około 13 lat i 8
Kurcze pieczone. No to więcej winogron powinien jeść.
miesięcy. Dodatkowo do tego wszystkiego dochodzą
Jak już powiedział, że zrobi, jak już powiedział, że zrobi challenge, no to niech robi, nie?
zasięgi, czyli 40-50 tysięcy pod każdym dniem jedzenia. Tyle jest po prostu wyświetleń. W porównaniu do polskiej twórczości Łatwoganga jest to kompletna przepaść i dodatkowo pod jego promptem Easy Gang, czyli anglojęzycznym, pojawiają się też bardzo często, jak nie głównie po prostu polskie komentarze. Oczywiście przy założeniu, że będzie to jadł, nie wiem, 10 lat, no to
Do kiedy trzymasz choinkę? Kurde, chciałem coś śmiesznego powiedzieć. Szwajcaria, dokładnie. Chciałem coś śmiesznego powiedzieć, ale no pewnie w piątek jakoś się rozbiorę. Dopiero co wróciłem, więc...
prawdopodobnie w takim momencie znalazłby się na nagłówkach artykułów za granicą i ogólnie wszędzie, że ktoś wpadł na tak szalony pomysł, ale jednak do tych 10 czy tam 5 lat pozostało sporo czasu i tego winogrona trzeba trochę zjeść. Książulo kolejnym twórcą, który zaangażował się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Kolejna szybka
Wow, ludzi jara gościu, co wpierdziela winogrona, niesamowite. No cóż, no challenge to challenge.
informacja. Ostatnio pokazywałem wam suknię ślubną Wersow wystawioną
Cloud Liza niech spróbuje tylko z linderkami, już z energolkami, już przeczytałem z energolkami. A może zrobię taki challenge, im więcej białych monsterów, co myślicie?
na charytatywnej licytacji w ramach WOŚP.
Co, tak szybko choinkę rozbierasz? No 6 to się już rozbiera, 6 stycznia w Święto Trzech Króli, nie? A wy do kiedy trzymacie choinkę?
A wczoraj
W sensie, no tak, no grudzień, znaczy z jednej strony bym już ją rozebrał, ale z drugiej strony teraz jest śnieg, teraz jest mróz, teraz będzie jeszcze więcej śniegu, więc może właśnie do końca stycznia. Ale patrzcie, już te pozdejmowałem, nawet świąteczne rzeczy. Już nie ma. Po kolędzie? Kurwa. To się nie doczekam.
Książulo ogłosił możliwość wylicytowania warsztatów kulinarnych, w których weźmie udział on oraz reszta osób występujących na jego kanale i w tym Wojek. No i kilka godzin po starcie licytacji najwyższa oferta wynosiła 40 750 zł. Kwota może robić wrażenie, bo poza wystawionym Fiatem 127 P z 1973
Moja pewnie będzie stała na półce do wiosny. No to już nie rozbieraj jej, bo już jak jest wiosna, to zaraz lato, jesień i już będzie zima.
roku, gdzie oferta wynosi 75 tysięcy, to spotkanie z Książulem jest drugą najwyżej licytowaną aukcją w tej kategorii.
Maluszek fajny.
A jeszcze dorzuca do tej aukcji lampę oświetleniową
Chyba do lutego może stać? Powiem ci więcej. Może stać nawet do trzeciego. Powiem ci jeszcze więcej. Do piątego może nawet.
Do 10 można nawet. Do marca. Ej Mati, jak czy da się jednocześnie lubić dwa kanały mające między sobą spinę? Bo uwielbiam cię oglądać, tak samo jak Julkę Prostrację. Ja ci powiem tak. Proszę cię bardzo. No i tyle. Oglądaj, no wiesz, no to możesz... No, a co ja ci będę mówił? Co ja ci będę mówił? Nie, nie, zakaz jest. Zakaz jest. Jak mnie oglądasz, to teraz prostracji nie oglądaj. Nie wiem, co prostracja powiedziała. Ale ode mnie nie usłyszysz czegoś takiego. Ode mnie czegoś takiego nie usłyszysz. Absolutnie.
Taką bardziej dla twórców, dla youtuberów, fotografów i tak dalej.
Lubię was, pogódźcie się.
Wiadomo, o co
Też lubię Julkę i siedzę tu, no i bajka.
chodzi, ponieważ jest to
Po co robić sobie jakieś zakazy i nakazy? No weźcie. To jest internet, ludzie kochani.
nawiązanie do jego ostatniego materiału, gdzie zostali wyproszeni z restauracji właśnie za używanie zbyt jasnej lampy, no i po prostu obsługa ich wyprosiła. Na dzisiaj to tyle, pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, w tym miejscu świetla się
Moi drodzy, to mam jeszcze do was takie pytanie na samo zakończenie, zanim przejdziemy do tematu głównego. Czy będziecie wpłacać pieniążki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy? Czy jesteście przeciw? Czy jesteście anty? Moi drodzy, czy jak to wygląda? Że mając 200 widzów ma 3 menedżerów i umowy poufności. Jezu, oni już na starcie ją doją, tam w ogóle są jeszcze szare komórki. Tak mieć jedno słowo działalności i 3 księgowych. Mam 3 menago, 400 widzów i 3 menadżerów. Laska ma 250 widzów i Ola ma 3 menago. Staram sobie jak coś, a wy? A my nie.